Dzień dobry, witam. Pusto się tu zrobiło. Ubiły, kurczę, ten gnojek jak beton. Jeszcze oborę nam rozwalą zaraz. Spokój. No, także akcja gnój po prawie tygodniowej przerwie spowodowanej złym okienkiem pogodowym, bo było małe załamanie. No i mnie grypa rozłożyła, co zresztą można jeszcze usłyszeć po moim głosie, dlatego nie będę się dzisiaj produkował dużo. Film będzie troszeczkę inny, więcej akcji niż mojego marudzenia. Także no, prawie tydzień minął od ostatniego wożenia gnoju, tam właśnie z tamtej przybudówki. Dzisiaj od tych dużych. I wczoraj tato na dzierżawie rozrzucił obornik, właśnie zaraz wsiadam w Johnnego i jadę to przeorać. Tam już bez tych ekoschematów. A tato teraz rozrzuca właśnie tam, gdzie ostatnio na filmie widzieliście, to dalszy ciąg tego pola po burakach. Także zaraz tutaj jeszcze dogram kawałeczek załadunku i pakuję się w Johnnego, jadę orać.
Come on.
Yeah.
Come on.
Come on.
Yeah.
Come on.
No i na koniec dosłownie 2 minutki wam jeszcze zajmę. Zostało mi jakieś, nie wiem, z 10 arów może tutaj, bo tu jest węziej tego obornika, tam trochę szerzej. Więc mniej więcej tyle muszę przeorać. No i za nami jest ta pryzma z obornikiem, którą będziemy jutro rozrzucać i przeorywać. I w sumie jadę trzeci przejazd już pod kukurydzę. Tutaj będzie kukurydza. Natomiast to, co zaorałem, to mamy pod lucernę. No kawałek tego pola jest, muszę wam powiedzieć, więc trochę tej zielonki powinno być. Niby miał być hektar, ale coś mi się wydaje, że tu jest grubo ponad hektar. Chyba że trochę się przesuniemy na rzecz kukurydzy. To się jeszcze zobaczy. Aczkolwiek już z obornikiem została nam jeszcze jedna akcja tak naprawdę. Jutro jeszcze od tych cielaków. I mamy posprzątane. I mamy poorane tak samo, więc pług będzie można odstawić na jakiś czas. A brać się pomału do uprawy pod buraki. Buraki tutaj będą na sąsiedniej działce. 4 hektary. Siać będziemy prawdopodobnie gdzieś, nie wiem, końcem pierwszego tygodnia kwietnia, początkiem drugiego tygodnia. Tak zazwyczaj siejemy 7-10 kwietnia w tych okolicach. No oczywiście jak pogoda pozwoli, jak się nie uda, no to trudno. Się posieje, jak będzie taka możliwość. Gdzieś tam u kogoś na vlogach widziałem, że niektórzy już pomału startują z burakami. No my się jeszcze wstrzymamy chwileczkę.
Tutaj mam taki nieciekawy fragment w dołku, tutaj czasami woda stoi, tu była pryzma z burakami i jest tak mocno ubite tutaj, ten poprzeczniak z tej strony. Tutaj było widać, że właśnie jest pełno zielska. Zagadałem się i jakoś, kurczę, po żydowsku, że co ja odwaliłem teraz, to nie mam pojęcia. Muszę na pętelkę sobie jeździć, bo tutaj wąsko zostawiam. Wyłączył mi się mózg, nie wiem, co ja teraz za manewr odwaliłem. Bo do tej pory właśnie wyjeżdżałem sobie do przodu, w tamtą stronę, obracałem, cofałem trochę w tą i wjeżdżałem. Ale sobie myślę, że chyba tą końcówkę i resztę już na pętelkę tak trzeba będzie zawracać jak z początku, zresztą mniejsza o to. Smarowałem przed sezonem krzesło i coś mi znowu zaczyna skrzypieć. Najwidoczniej czas huść w końcu. Ładnie kryje, fajnie idzie. Dronikiem polatałem, mam nadzieję, że wstawka wam się podobała. On jest o tyle wygodnie, że właśnie tutaj mogłem sobie operować kontrolerem, dronem, a ciągnik trzyma się bruzdy, więc tutaj o tyle spokojniej się fruwa. Oczywiście szefa trochę też ponagrywałem z obornikiem. Jeden wyjazd. Także mam nadzieję, że te filmy zyskują na jakości. No i co? Ja tu kończę, już was nie męczę moim głosem. Oszczędzam gardło tak samo. Także dzięki serdeczne za uwagę. Kolejna relacja z obornika wygląda tak. Następna, trzecia, ostatnia to właśnie będzie ta pryzma. Także dzięki serdeczne i do następnego. Cześć.